Motocykl stoi Vtx 1300 od października. Założymy teraz akumulator i zobaczymy, jak zapali. Jest czerwiec drugi, jest prawie 8 miesięcy, jak nie był zapalany. I tu był remont, stał w kurzu, nakryty. Zobaczymy, jak zapali za pierwszym razem. Montujemy mu baterię najpierw. No, akumulator założony. Będziemy odpalać. Tak. No, można odpalać. Kilka razy zakręcimy specjalnie, żeby nie zapalił, żeby smarowanie poszło na tłoki. Czyli nie damy mu ssania. Bez ssania nie zapali. Teraz można dać ssanie i powinien zaraz odpalić. Tak? 8 miesięcy.